Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jesteśmy w Tatrach i wyruszamy na 20-kilometrową wycieczkę na Czerwone Wierchy. Przed nami kilka pięknych szczytów, przed nami mnóstwo pięknych widoków, także zostańcie z nami, zapraszamy. Godzina 8 rano, Kościelisko. Ruszamy powolutku w stronę wejścia do Tatrzańskiego Parku Narodowego. Dzisiaj przed nami ciekawa wycieczka, 20 km przez Czerwone Wierchy. Jest to jedna z najpiękniejszych tras, którą możecie przejść w polskich Tatrach. Udajemy się właśnie na Kiry, tam rozpoczniemy naszą wędrówkę przez Czerwone Wierchy. Przed nami na początek przejście zielonym szlakiem turystycznym przez Dolinę Kościeliską, potem wejdziemy na czerwony szlak, który poprowadzi nas przez Czerwone Wierchy. Przejdziemy przez Ciemniak, przejdziemy przez Małołączniak, przejdziemy przez Krzesanicę. Także zapraszamy na wycieczkę, będzie się działo, będzie mnóstwo pięknych widoków i przed nami 20 km wędrówki najpiękniejszym szlakiem Tatr. Pierwszy etap wycieczki, wyruszamy z Kir, kawałek zielonym szlakiem i tutaj odbijemy na Cudakowej Polanie na czerwony szlak, który zaprowadzi nas przez Chudą Przełączkę, tutaj na Ciemniak i tutaj ruszymy już przez Czerwone Wierchy na Krzesanicę i Małołączniak. Dotarliśmy na Cudakową Polanę, ruszamy na Ciemniak, schodzimy z zielonego szlaku na szlak czerwony. Przed nami 3 godziny 50 minut podejścia. Jesteśmy teraz na wysokości około 950 metrów nad poziomem morza. Wchodzimy aż na 2000 metrów, więc czeka nas ostre podejście. Będzie się działo, będzie wycisk, ale dla tych widoków warto się wysilić. Zobaczymy, jakie ciekawostki czekają na nas po drodze. Ruszamy zatem w stronę Ciemniaka.
Mówi się, że podejście na Czerwone Wierchy od strony Doliny Kościeliskiej to jedno z trudniejszych podejść w polskich Tatrach. Wynika to prawdopodobnie z tego, że jest to dość strome podejście. Podchodzimy cały czas pod górę. Czy to będzie krótki wysiłek? No, raczej nie. Szlak na razie prowadzi nas między niskimi drzewkami, więc niewiele widać. No ale przed nami jeszcze cały dzień wycieczki, także zobaczymy, czy nieco wyżej będą czekały na nas już ciekawsze widoki. Powolutku wchodzimy na Ciemniak. Widoki stąd są przepiękne. Weszliśmy na jedną z tutejszych polan. Przed nami jeszcze 700 metrów podejścia w górę. Do pokonania na Ciemniak mamy jeszcze około 3 km. Pierwsze ciekawsze miejsce na naszej trasie. Docieramy na Piec. Jest to bardzo popularne miejsce, gdzie turyści często odpoczywają. Taka niewielka wychodnia skalna, która wznosi się pod Ciemniakiem. My ruszamy dalej tutaj do góry, kierujemy się na Ciemniak. Jeszcze przed nami 650 metrów w górę. Zbliżamy się już do chudej przełączki przed Ciemniakiem. Tutaj będziemy podchodzić tutaj tą granią do góry na chudą przełączkę i tutaj wchodzimy na Ciemniak. Tam zrobimy sobie dłuższą przerwę. Podejście niezłe, ale widoki przy okazji również wspaniałe. Przy okazji ze szlaku świetnie widać również szczyt Giewontu, który jest widoczny właśnie tutaj. W drodze na Ciemniak będziecie również mijać kilka źródełek, z których można zaczerpnąć wody. Polecamy jednak mieć ze sobą jakiś filtr, który możecie ją odfiltrować. Jest to dobre źródło czystej, świeżej wody, jeżeli Wam zabraknie na szlaku. Podchodzimy na Ciemniak. Po prawej piękne turnie. Widać Giewont. Na razie pogoda nie dopisuje, ale zobaczymy, co na nas czeka na szczycie.
Mijamy chudą przełączkę i ruszamy dalej na Ciemniak czerwonym szlakiem. Zostaje nam do szczytu około 50 minut. Przed nami ostatnie strome podejście, ale jest to podejście w towarzystwie pięknych widoków. Docieramy powolutku do Ciemniaka, a tutaj możecie zobaczyć, że już jesteśmy wyżej niż sięga Giewont. Przed nami ostatnie 500 metrów szlaku na Ciemniak. Ostatnie podejście, ostatnie 100 metrów w górę i jesteśmy już na pierwszym szczycie Czerwonych Wierchów. Skąd w ogóle wzięła się nazwa Czerwone Wierchy? Otóż na tutejszych zboczach rośnie specjalny rodzaj traw, który w okresie późnego lata i jesieni zmienia swój kolor na czerwony. A jako że 5 szczytów, które należą do Czerwonych Wierchów, porośnięte są właśnie tym specjalnym rodzajem trawy, to przybierają one na jesień kolor czerwony. Stąd właśnie wzięła się nazwa Czerwonych Wierchów. Podejście na Ciemniak już za nami. Jesteśmy prawie na szczycie. Za nami ponad 1000 metrów podejścia w górę. Był wysiłek, ale warto było. Dla tych widoków warto tutaj wejść. Zresztą zobaczcie sami. Szlak na Krzesanicę prowadzi tuż obok około 200-300 metrowej przepaści. Można tutaj spojrzeć w dół, można złapać trochę adrenalinki. Niestety właśnie przetacza się tutaj chmura deszczowa i niestety nic nie widać. Może jak wejdziemy nieco wyżej na Krzesanicę, ta chmura się już przewieje.
I dotarliśmy do Krzesanicy na wysokość 2122 metry nad poziomem morza. Na szczycie mnóstwo poukładanych stosików z kamieni. Niestety widoku brak, bo akurat przetacza się przez nią chmura. Także ruszamy dalej. Jesteśmy już po odpoczynku i idziemy dalej w stronę Małołączniaka. Małołączniak wznosi się na wysokość 2096 metrów nad poziom morza. Akurat mamy szczęście, bo chmura, która przechodziła przez Krzesanicę, już troszeczkę się rozwiała i w końcu na szlaku pojawiają się jakieś ciekawsze widoki. Wchodząc na szlak od strony Doliny Kościeliskiej, Małołączniak będzie trzecim szczytem Czerwonych Wierchów, który będzie na Was czekać podczas Waszej wycieczki. Także co, my ruszamy dalej na górę i widzimy się już na szczycie. Zostawiamy za sobą Małołączniak i ruszamy na czwarty szczyt Czerwonych Wierchów, czyli Kopę Kondracką. Czeka nas teraz dosyć spore zejście w dół, gdyż Kopa Kondracka znajduje się na wysokości 2005 metrów nad poziomem morza. Odrobina widoków w końcu pojawiła się na szlaku, a za nami świetnie widać Giewont. Jest tutaj świetny punkt obserwacyjny, z którego można zobaczyć nawet kolejkę, która tworzy się do wejścia na sam szczyt. Przed nami Kopa Kondracka. Za jakieś 15 minut będziemy już na miejscu, także ruszamy dalej. Warto również wspomnieć, że wybierając się na Czerwone Wierchy, nie będziecie musieli przejść wszystkich szczytów, które są w nich zawarte. Przy większości ze szczytów jest możliwość zejścia bocznym szlakiem. Tutaj z Kopy Kondrackiej odchodzi właśnie taki szlak, który schodzi tutaj w dół w stronę Giewontu. Tam możecie skrócić sobie wycieczkę i wrócić na przykład do Zakopanego.
Czas na podejście na Kopę Kondracką na wysokość 2005 metrów nad poziomem morza. Podejście dość strome, 100 metrów przewyższenia. Także ruszamy po kolejnych stromych schodkach w górę. Mamy na szczęście chwilowe okno pogodowe, więc otaczają nas naprawdę piękne widoki. Zwłaszcza tutaj będą się pojawiać widoki na słowackie Tatry, wysokie. Będzie można pooglądać piękne, wysokie szczyty. Ale to już jak wejdziemy na górę. Docieramy do Kopy Kondrackiej. Za nami już 11 km wędrówki. Ostatni szczyt Czerwonych Wierchów już za nami, a zatem ruszamy w dalszą drogę i zobaczymy, co jeszcze czeka nas po drodze. Tutaj docieramy do miejsca, gdzie w razie jakiejś awarii lub gdy będziecie mieli ochotę skrócić nieco wycieczkę przez Czerwone Wierchy, możecie zejść łącznikowym szlakiem. Tutaj akurat mamy szlak, który prowadzi na Polanę Kondratową i schronisko na hali Kondratowej. Także my chyba już skorzystamy z tego tutaj zejścia. Zejdziemy sobie w dół, tutaj z zboczem i tutaj do schroniska i skrócimy nieco tą wycieczkę, gdyż plany przewidywały troszeczkę szybsze wejście, niestety nie udało się i zakończylibyśmy ją po 22. A wędrowanie nocą po tatrzańskich szlakach nie jest bezpieczne i mile widziane, więc skracamy drogę i ruszamy zatem na Polanę Kondratową. Czerwone Wierchy zostawiamy już za sobą i wchodzimy z Przełęczy Kondratowej na zielony szlak, który zaprowadzi nas na Polanę Kondratową. Przed nami jeszcze po 1,5 kilometra drogi. Czerwone Wierchy przeszliśmy w około 5 godzin. Teraz przed nami około 2 godziny powrotu do Kuźnic. Hala Kondratowa już coraz bliżej. Z tego szlaku świetnie widać Giewont, który znajduje się właśnie tutaj. My schodzimy sobie tutaj serpentynką w dół zbocza. Kierujemy się tutaj aż do schroniska na Polanie Kondratowej.
Docieramy w końcu na halę Kondratową. Jest to jedna z piękniejszych hal w polskich Tatrach. Piękne kwiaty, piękne barwy. Warto tutaj przyjść, warto przejść się przez halę Kondratową, żeby poczuć magię polskich Tatr. Zachęcamy. My kierujemy się już do schroniska na hali Kondratowej, gdzie zrobimy sobie nieco dłuższy odpoczynek. Wypijemy gorącą herbatkę i odpoczniemy nieco przed dalszą drogą w stronę hotelu Kalatówki. Tuż obok hali Kondratowej przebiega szlak prowadzący na szczyt Giewontu, więc jeżeli wybieracie się na tą wycieczkę przez Kalatówki, na pewno będziecie również mijać halę Kondratową. Opuszczamy już Polanę Kondratową, zostawiamy za sobą schronisko na hali Kondratowej i ruszamy szlakiem w stronę Kalatówek. Jest to ostatni już ciekawszy punkt na naszej trasie. Następnie kierujemy się do Kuźnic i tam zakończymy całą dzisiejszą wycieczkę. Także jeszcze parę ujęć ze szlaku i będziemy się już żegnać. Polana Kalatówki już za nami. Zmierzamy powolutku do Kuźnic, gdzie zakończymy całą wycieczkę przez Czerwone Wierchy. Za nami około 20 km wędrówki. Przeszliśmy przez 5 szczytów Czerwonych Wierchów. Jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka oraz zostawienia łapki w górę. Jeżeli jakiś fragment Wam się szczególnie podobał, to zostawcie nam informację w komentarzu. Zachęcamy Was do obejrzenia innych naszych filmów. Dziękujemy Wam, że byliście z nami i do zobaczenia na następnej wycieczce. Cześć, do zobaczenia na szlaku.